Sezon na cabrio w zasadzie się już skończył, ale korzystając z tak pięknej pogody nie mogłem sobie odpuścić i nie mógłbym zamknąć tego roku na YouTubie bez pokazania Wam ostatniego samochodu z oferty mojej wypożyczalni, ostatniego póki co przynajmniej, czyli Abartha sto dwadzieścia cztery Spider. Kiedy ludzie myślą o dwuosobowym klasycznym roadsterze, większość osób ma z tyłu głowy Mazdę M X pięć, tak zwaną Miatę. Natomiast koło mnie stoi również Miata, tylko że ładniejsza, bo właśnie Abarth bazuje na Mazdzie M X pięć, z tym, że według mnie jest to znacznie ładniejszy projekt z zewnątrz, a w środku, no cóż, tam zdecydowanie czuć ducha Miaty, ale o tym przekonacie się za chwilę.
Dzięki, że nas oglądasz, jednak zanim przejdziemy dalej, zapraszam Cię do subskrypcji oraz wciśnięcia dzwoneczka, który powiadomi Cię o naszych nowych materiałach, bo dzięki temu możemy się rozwijać.
Jak widzicie, Abarth nie zdążył jeszcze do końca przyschnąć po kąpieli, ale ten look z kropelkami wody całkiem mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba na obiektywie, w zasadzie na ekranie Waszych smartfonów, tabletów, komputerów. Przechodząc jednak do samego samochodu. Abarth, którego tutaj widzicie, jest z rocznika dwa tysiące osiemnastego. Jest to w zasadzie sam koniec produkcji tego modelu, no bo w związku z tym, że ten samochód nie cieszył się zbyt dużą popularnością, przede wszystkim dlatego, że był zauważalnie droższy od bliźniaczej Mazdy M X pięć, choć w mojej opinii ładniejszy i ma wobec M X pięć kilka innych zalet. Jest to ogólnie auto z trochę innym charakterem, ale o tym bardziej opowiem Wam podczas jazdy. W każdym razie jest to sama końcówka produkcji, model z Polski, bo naprawdę ciężko dorwać samochód w Polsce. Ci, którzy go kupili, trzymają te samochody w garażach. Większość jest sprowadzane ze Stanów, z zalania albo z rozbicia. Ten samochód jest w stu procentach polski. Jeśli chodzi o jego jakieś modyfikacje, no to tutaj, e, zrobiliśmy taki pakiet, e, który wychodził też fabrycznie, czyli matowa maska, matowy tył samochodu, bo według mnie na-, wygląda to bardzo fajnie, nadaje takiego jeszcze bardziej sportowego charakteru, a takie jednokolorowe czerwone nadwozie nie byłoby aż tak ciekawe. Jeśli chodzi o ogólną linię tego samochodu, no to jak widzicie, jest on bardzo, bardzo niski. W zasadzie ja stojąc koło tego samochodu mam linię maski poniżej, e, bioder i to tak zauważalnie. Tu mam linię bioder, a tu jest maska. Jak widzicie, jest to dość duża różnica. Lusterka mam w zasadzie poniżej linii bioder. No, do połowy szyby sięgam biodrami, więc jest to samochód naprawdę bardzo, bardzo niski. A co się z tym wiąże? Wsiadanie do niego jest dość specyficzne, jednak znowu odbiegam od przodu, a jeszcze trochę o tej stylistyce chciałem Wam opowiedzieć. Więc patrząc na przód widzimy zupełnie inną linię tego frontu względem M X pięć.
Tutaj reflektory są raczej obłe, one nawet mają takie wybrzuszenie dość widoczne z przodu w Miacie, one są bardziej płaskie, takie schodzące w trójkąt. Tutaj też jest to zejście, ale takie dużo bardziej łagodne, można by powiedzieć po fiatowsku. Ten samochód zresztą ma nawiązywać do Fiata sto dwadzieścia cztery, który był produkowany wiele, wiele lat temu. Teraz dokładnie nie pamiętam, ale jak znajdę albo mi się przypomni, to Wam wrzucę napis. Jeśli chodzi o inne elementy przodu, no to mamy dość płaski wlot tutaj powietrza do chłodnicy. Mamy również tutaj na dole drugi wlot. To wszystko jest płaskie, maksymalnie spłaszczone, bo tak jak mówię, ten samochód jest mega niski i ku przodowi opada ta maska jeszcze bardziej. Maska sama w sobie, jeśli chodzi o jej długość, to proporcjonalnie do całości samochodu jest naprawdę bardzo, bardzo długa. Zwróćcie uwagę, ile tutaj jest tak naprawdę długości samochodu. Maska zajmuje, myślę, że spokojnie jedną trzecią albo nawet więcej tego samochodu i wygląda to według mnie bardzo ciekawie, bardzo agresywnie i tak, tak rasowo właśnie tak, jak powinien wyglądać Roadster pod względem proporcji Abarthowi sto dwadzieścia cztery czy Fiatowi sto dwadzieścia cztery, bo również były słabsze wersje, które wychodziły z logiem Fiata, z innym zawieszeniem, z innym wydechem i tak dalej. Modelowi sto dwadzieścia cztery naprawdę nie można odmówić tego, że proporcjonalnie jest zrobiony wręcz podręcznikowo, jeśli chodzi o roadstery. To, co mi się jeszcze z przodu podoba, to to, że mamy naprawdę ogromną tarczę Abartha. Jest to przeogromne logo, rzadko widzi się tak duże loga producentów, ale fajnie, że ono jest, ładnie jest zrobione właśnie w tej tarczy, w takiej jeszcze zabudowie, wygląda to bardzo ciekawie. A idąc do boku, warto zwrócić uwagę na pewno na hamulce Brembo, które są właśnie montowane, w, były montowane w Abarcie. Fiat, z tego co pamiętam, miał zwykłe hamulce. Mamy również felgę ze skorpionem na czerwonym tle, która też przypomina nam, że jedziemy właśnie tym samochodem z tą duszą agresywnego skorpiona. Z tyłu również czerwone zaciski. No i w zasadzie dwa kroki minęliśmy cały samochód, bo tak jak mówiłem, nie jest to zbyt długie auto. Tym sposobem znaleźliśmy się już z tyłu, gdzie widzimy logo Abartha na klapie. Nie jest ono gdzieś tutaj umiejscowione, bo w zasadzie podobnie jak z przodu. To wszystko jest tak maksymalnie spłaszczone, że logo jedyne miejsce mogło mieć tutaj. Po prawej stronie klapy mamy napis sto dwadzieścia cztery Spider. Oczywiście bagażnik w Abarcie jest, ale jest on raczej symboliczny ze względu i na swój kształt, no i na swoją wielkość, ale jak widzicie, jedna torba, druga torba, bluza, coś tutaj udało się umiejscowić. O dokładnej pojemności bagażnika nawet nie będę Wam mówił, no bo przecież nie kupujecie tego samochodu dla bagażnika, a jak tak robicie, no to naprawdę gratulacje. Tył, tak jak mówiłem, został pokryty czarną folią, podobnie jak z przodu, jest to folia matowa i według mnie był to bardzo dobry wybór. W zasadzie to byłoby na tyle. Mamy oczywiście dach materiałowy, klasyczny, taki jak powinien być w klasycznym roadsterze. Tutaj na tych osłonach przeciw dachowaniu znajdziecie napis Project Car, tak jak na innych naszych samochodach. No i to w zasadzie z zewnątrz byłoby na tyle, więc nie pozostaje nam nic innego jak wskoczyć do środka. A jak będę wskakiwał do środka, w momencie zanim się zapakuję, to mam dla Was taką ciekawostkę. Nie wiem, czy wiecie, ale ten samochód wychodził wyłącznie z silnikiem jeden cztery, sto siedemdziesiąt koni mechanicznych. Natomiast ten samochód ma również wydech Monza i ten wydech nie brzmi jak jeden cztery, zresztą posłuchajcie sami. No i jak wrażenia z tego wydechu? Myślę, że większość z Was, która nie widziałaby, co jedzie, tylko usłyszałaby gdzieś z boku, gdzieś na ulicy ten wydech, to ostatnie, o czym by pomyślała, to o silniku jeden cztery, więc pod tym względem Abarth naprawdę zrobił robotę. Ja już to zgaszę, żeby mi to nie dudniło, jak do Was mówię. I opowiem Wam trochę o wnętrzu, skoro już tutaj jestem. Bo jeśli chodzi o wnętrze, no to w zasadzie jest to Miata. Jeśli widzieliście M X pięć, to to jest M X pięć. Kierownica, infotainment, pokrętła do temperatury, skrzynia biegów. Tutaj mamy akurat automat w tej wersji. Przyciski do grzania foteli. Wszystko, co tutaj jest, jest wzięte z Miaty, aczkolwiek Abarth dodał kilka swoich akcentów. Mamy bardzo ładne tutaj obszycie alkantarą i ono jest, idzie aż tam do samego dołu. Bardzo fajny akcent. Szczerze mówiąc, szkoda, że nie ma również alkantary na kierownicy, bo gdyby to była kierownica częściowo ze skóry, częściowo z alkantary, naprawdę wyglądałoby to bardzo ładnie, tym bardziej, że ta skóra jest tutaj dzielona, więc można się było o to pokusić. Jeśli chodzi o inne elementy, to alkantara jest również tutaj na normalnej, manualnej dźwigni do zaciągania hamulca ręcznego. Alkantara jest również przy skrzyni biegów. Alkantara jest na podłokietniku i tu jest nawet jakieś pół milimetra pianki, więc brawo. I to jest jedyny schowek. Jak widzicie, wchodzą tutaj y, trzy karteczki i nic więcej. O, jeszcze jest drugi schowek, do którego wchodzą dwie kartki A cztery i może portfel. Ze schowków to byłoby na tyle. Schowka nie ma tutaj, schowka oczywiście nie ma tutaj, chyba że sobie boks dachowy zamontujecie o, o coś. Poza tym nie ma kieszeni w drzwiach, nie ma żadnych innych schowków. Przepraszam, są jeszcze dwa małe schowki za fotelami, ale żeby z nich skorzystać, musicie pochylić całkowicie fotele, odsunąć i tam są takie dwa dosłownie tej wielkości schowki. Więc pod względem praktycznym tutaj nawet nie ma gdzie położyć kubka z kawą, bo to nie jest w żaden sposób wytłoczone miejsce na to. Miejsce na telefon jedyne jakie jest, to jest tu, ale przy każdym wciśnięciu gazu telefon robi coś takiego, więc on wpada i wypada. Także to nie jest też idealne rozwiązanie, można dać go w ten sposób, ale on znowu zrobi coś takiego i za chwilę wyleci Wam tędy. Także idealnego rozwiązania pod względem praktycznym, jeśli chodzi o picie, jedzenie, o telefon, kompletnie tutaj nie ma. Także wszystko trzymacie sobie ewentualnie gdzieś tu albo tutaj, no a pasażer wszystko trzyma w rękach. Jednak umówmy się, że szczególnie z tym wydechem to nie jest idealny samochód na długą trasę.
Więc to nie jest jakiś wielki minus, to nie jest jakaś wielka wada. Natomiast mówię Wam o tym, żebyście byli tego świadomi, bo jest to naprawdę jedno z niewielu aut, które kompletnie nie ma nigdzie żadnego schowka. No niemal nigdzie, bo tak jak wspomniałem, jest te kilka e, drobnych miejsc. Jeśli chodzi o fotele, to są całkiem sensowne. Są wygodne, mają niezłe trzymanie boczne. Pod względem stylistyki również nie można niczego odmówić. Nagłośnienie mamy w zagłówkach, no bo trudno, żeby były w słupkach, których nie ma. Mamy napis Abarth, czerwone przeszycia, skórę, całkiem przyjemny fotel. Jednak to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że chociażby kierownica reguluje się tylko góra-dół, więc znalezienie odpowiedniej pozycji nie jest tutaj takie proste. I to, z czym jest problem, to to, że ja przy metrze osiemdziesiąt trzy, kiedy usiądę poprawnie, tak no prawie poprawnie, bo powinien być jeszcze trochę inaczej ułożony, ale tak jak mówię, kierownicy nie da się wysunąć, ale umówmy się, że niemal poprawnie. Po pierwsze walę już palcami w szybę, a po drugie walę już tutaj głową i jeśli założę dach, no to wtedy mam dach dokładnie tak dociśnięty do głowy, więc muszę siedzieć jakoś tak i wtedy już walę kolanami tu. No nie jest to idealny samochód dla kogoś, kto ma powyżej metra osiemdziesiąt. Metr osiemdziesiąt to jest w zasadzie taka idealna wysokość maksymalna kierowcy czy też pasażera, żeby tutaj wygodnie, komfortowo podróżować nawet z założonym dachem. Oczywiście bez dachu, no to zakładamy czapkę, okulary, kapelusz i możemy lecieć w długą, piękną podróż, o ile nie zmęczy Was ten wspomniany wydech. No i witajcie zza kierownicy Abartha. Dach oczywiście zdjęty, bo tak jak mówiłem, raczej bym się tutaj nie pomieścił. No ale korzystając z tak pięknej pogody, dokładniej dziś pierwszego października, pięknie świeci słońce, aż żal byłoby jechać z dachem, tak więc bez dachu, jak to przystało na prawdziwe cabrio, na prawdziwego roadstera. Pozwólcie jednak, że założę sobie czapkę, bo mimo wszystko będzie mi bardziej komfortowo, także czapka, okulary i w takiej formie można przemierzać Wrocław wzdłuż i wszerz, bo w takiej, w takim wyglądzie, w takiej formie właśnie można przemierzać wszystkie drogi. Włosów nam nie rozwiewa, jedziemy, cieszymy się tą drogą i nawet czerwone światło nam nie straszne, bo stajemy i możemy się rozkoszować tym, co wokół nas, czyli smogiem. Nie no, żarty na bok. Oczywiście, że w mieście jest smog i nie jest to idealne miejsce, żeby jeździć kabrioletem, ale tak się składa, że mam jeszcze tutaj parę rzeczy do załatwienia, więc chcę Wam pokazać, że również w mieście takie cabrio może mieć sens i może dawać całkiem sporo frajdy z jazdy. Oczywiście, gdybym wybrał się na kręte górskie drogi, na jakie jedziemy jutro w ramach Tasty Ride, no to wtedy tego, tych wrażeń z jazdy byłoby jeszcze więcej, one byłyby jeszcze lepsze, jeszcze większe. Natomiast być może w tym filmie znajdą się jakieś urywki z Tasty, gdzie Abarth będzie jeździł. To jakieś mi wleciała właśnie mucha, to jest największy minus tego, że jedziemy cabrio, no bo wszystko nam tutaj wlatuje i wciskamy gaz. I jak sami słyszycie, ten silnik, ten wydech kompletnie nie brzmi jak jeden cztery. Ja w ogóle mam nadzieję, że mnie tutaj słychać, bo teraz tak zacząłem się nad tym zastanawiać, że to może nie być takie oczywiste, bo wieje wiatr, słychać wydech, no ale mam nadzieję, że czujecie ten klimat, czujecie tą jesień piękną polską, w sumie jeszcze jest zieleń wokół mnie, więc naprawdę warunki idealne. No i Abarth sprawia, że, że chce się po prostu jeździć. To jest taki samochód, którym chce się przemierzyć sto dwieście kilometrów, ale szczerze mówiąc raczej nie więcej, bo to, co tam się dzieje z tyłu, no to na dłuższej trasie bywa męczące. I oczywiście, jeśli jest to droga taka krajowa, jeśli jest to droga, gdzie mamy zakręty, przyspieszamy, hamujemy, to ok. Natomiast stałe prędkości autostradowe to nie są ulubione rejony tego samochodu. Ten samochód znacznie lepiej czuje się właśnie w miejscach, gdzie można się nim trochę pobawić. On czuje się lepiej w miejscach, gdzie nie musimy cisnąć cały czas ze stałą prędkością na średnich obrotach, no bo wtedy jest zwyczajnie w nim męcząco. Tutaj nawet przy założonym dachu robi się dość głośno. No trudno, żeby miękki dach był jakoś specjalnie wyciszony. Pomimo tego Abarth sto dwadzieścia cztery Spider, aż mi się język z wrażenia zaplątał, jest samochodem, który no, sprawia, że ja się uśmiecham. I tak jak mówię, nie chciałbym nim robić tras, nie wiem, długich, jakichś do Chorwacji, ale weekend z tym samochodem, krótsza trasa sto, dwieście, trzysta kilometrów, to naprawdę jest czysty fun, czysta radość. Co warto też podkreślić, Abarth jak na takiego typowego sportowego roadstera, szczególnie właśnie Abarth, bo Fiat sto dwadzieścia cztery, który również był oferowany w sprzedaży, nie był aż tak sztywny, nie był aż tak sportowy, był też słabszy, jeśli chodzi o moc, to Abarth sto dwadzieścia cztery Spider nie jest właśnie przesadnie sztywny. Teraz jadę po kocich łbach, to są jakieś takie łaty z asfaltu. Ta droga jest naprawdę bardzo, bardzo marna. Jadąc tędy G P, no można powybijać sobie zęby, natomiast w Abarcie, no okej, trochę mną rzuca, ale to naprawdę nie jest nic strasznego w porównaniu do tego, co dzieje się tutaj w naprawdę sportowych samochodach, nawet właśnie we F-Type'ie, nie wspominając o G P. Także pod tym względem Abarth również nie powinien Was zmęczyć i tak jak mówiłem, no wydech to jest faktycznie to, na co wiele osób może być uczulonych. Teraz przypuszczałem pana, bo pan nie wiedział, czy jedzie, czy nie jedzie.
Ale niech jedzie przed nami. Wracając do tego, co chciałem powiedzieć, to faktycznie na wydech może być ktoś wyczulony, jednemu to będzie pasowało, drugiemu nie. Natomiast jeśli chodzi o taki komfort podróżowania, to tutaj Abarth na pewno Was nie zmęczy i pod tym względem na pewno będziecie czuli się tu świetnie. Wciskamy gaz, wiatr we włosach, teraz akurat nie we włosach, ale to wiadomo, już Wam tłumaczyłem, po prostu względy praktyczne. No i możemy sobie jechać, możemy się cieszyć tym samochodem. Przede mną znów piękna, pusta asfaltowa droga, gaz. To jest czysta, czysta radość. Ja wiem, że pięćdziesiąty raz powtarzam, że to jest radość, ale uwierzcie mi, że radość i Abarth sto dwadzieścia cztery Spider to są niemal synonimy. Naprawdę ten samochód jest samochodem fantastycznym, który daje tak dużo frajdy, tak dużo radości, że ciężko to porównać z jakimkolwiek innym, y, samochodem. Oczywiście w tej cenie, bo są auta, które dadzą Wam więcej frajdy, ale w tej cenie, w tym budżecie, no to naprawdę ciężko znaleźć samochód, który będzie aż takim funcarem. I oczywiście, że ten samochód może mieć jakieś wady. W każdym razie to auto daje tyle frajdy, że wybaczacie mu naprawdę wiele. Także kończąc, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was po prostu na Project Car, żebyście wzięli Abartha, żebyście mogli go sprawdzić, żebyście mogli zweryfikować moje słowa, czy faktycznie jest to samochód, który daje aż tyle frajdy, aż tyle radości, czy jest to faktycznie funcar czystej <laughs> krwi, można by tak powiedzieć, czy jednak się myliłem. A może macie inne zdanie? Czekam na Was w komentarzach. Jeszcze jadę chwilę pojeździć, chwilę się nacieszyć, a z Wami widzę się za chwilę w podsumowaniu. Więc taki właśnie jest Abarth sto dwadzieścia cztery Spider. Niezbyt szybki, głośny, dający całkiem sporo fanu z jazdy, pozwalający jechać z wiatrem we włosach, pozwalający naprawdę czuć tą drogę, bawić się nią, szczególnie jeśli mamy wokół mnóstwo zakrętów, tak jak to jest chociażby na naszych wyjazdach Tasty Ride, na które Was serdecznie zapraszam, bo na te wyjazdy możecie właśnie wynająć sobie Abartha i pokręcić się po tych pięknych, krętych drogach, które dla Was przygotowujemy w tak fantastycznym, wręcz stworzonym do tego samochodzie jak Abarth sto dwadzieścia cztery Spider. Jeśli chodzi o ten samochód, to na pewno jest to samochód bezkompromisowy. Samochód, który, tak jak mówiłem, jest głośny, on nie jest specjalnie szybki. Jest to samochód, który nie ma problemu, żeby zarzucić tyłem. W zasadzie przełączenie go w tryb sport, dodanie gazu przy lekko skręconych kołach sprawia, że on od razu sunie gdzieś tym tyłeczkiem. Natomiast jest to samochód, który jest bardzo łatwo również kontrolować. Jest to samochód, który naprawdę nie sponiewiera kierowcy. Tutaj się nie zapocimy ze stresu. Jest to samochód, który ma nam dawać frajdę z jazdy, frajdę z tego, że jedziemy właśnie prawdziwym roadsterem, roadsterem właśnie takim, jakim z założenia powinien być. A jeśli nie chcecie mieć tak głośnego wydechu, no to Fiat miał również w ofercie modele po prostu Fiat sto dwadzieścia cztery.
Ze zwykłym logo Fiata, bez tego Skorpiona, które były cichsze, które były spokojniejsze, które były troszkę słabsze, ale jeśli chodzi o fan z jazdy i wiatr we włosach, no to oferowały dokładnie to samo. Ja w tym momencie będę się już z Wami żegnał. Jestem ciekawy, co sądzicie o tym modelu, co sądzicie o jego wycofaniu, czy chcielibyście, żeby coś takiego powróciło, być może w elektrycznej wersji, wtedy już na pewno wydech nie byłby tak kontrowersyjny, jak jest dla wielu osób, na przykład dla mojej żony, która wręcz nie znosi tego wydechu. Jestem ciekawy, co Wy o tym wydechu sądzicie. Mam nadzieję, że dość dobrze będzie go słychać na nagraniu. No i widzę się z Wami w kolejnych materiałach. Natomiast jeśli chcielibyście sprawdzić ten samochód, wypożyczyć, to przypominam w w w kropka project car kropka p l, zakładka wypożyczalnia, tam potem druga zakładka Abarth sto dwadzieścia cztery Spider, cennik, klikacie rezerwuj, odzywacie się do mnie, odzywacie się do nas i ten samochód może być wasz na dzień, tydzień, weekend, miesiąc, czy ile tylko będziecie chcieli. I tak jak mówiłem, na Tasty Ride również polecam ten samochód wybrać wraz z biletem, bo wtedy poczujecie tą imprezę w zasadzie wszystkimi możliwymi kończynami, zmysłami i wszystkim innym. Ja już nie przedłużam, widzimy się niebawem, pa!